Siema. Dzisiaj sobie robimy w takiej renóweczce piętnasty albo szesnasty rok. Robimy sobie rozrząd. To jest dziewięćset. jeden, dwa, trzy cylindry. Ciekawie tu jest z doborem części, powiem Wam szczerze, gdyż ponieważ yy, naszukaliśmy się trochę po katalogach, co tu znaleźć na ten rozrząd, ale się udało. Tylko że teraz tak, tu mamy łańcuszek, tu mamy znak. No kurwa, nie widać. O, teraz widać tą kreseczkę. Tu jest kreseczka. Na dole też mamy znaki, to wam zaraz pokażę na nowych, więc tutaj mamy fajnie, ale na tym kole już znaku żadnego nie ma. Także tu coś będzie na kole zmiennych faz. Koło zmiennych faz jest oczywiście elementem oddzielnym, ale tutaj nie ma. Tutaj też nic nie ma pod spodem. Także dupa, dlatego zaznaczyłem sobie tutaj położenie tych dwóch kół między sobą, żeby to poskładać. No bo niestety yy, mamy na tym znak, na dole mamy znak i tutaj nigdzie nic innego nie ma. Jak mocno rozrząd jest wyciągnięty? Czekaj, nie widać. Zaraz wam pokażę. Auto ma sto tysięcy. sto. O, widać, że jest z sześć siedem zębów jest widocznych. Także o. Dosyć prosto się to rozbiera. Ciężko trochę dekiel schodzi, tak samo kółko bardzo ciężko schodzi. Kółko jest dolne na klinie, koło zębate jest na klinie. Dekiel jest klejony, jest aluminiowy, nie tak jak w dieslach renówkowych, tylko jest, że jest metalowy wymienny, tylko tu jest aluminiowy. Co jest z jednej strony dobre, ale z drugiej jednak troszeczkę trzeba uważać przy tym ściąganiu, bo cholernie mocno trzyma go tutaj klej. Pokrywa jest na uszczelce. Trzy oddzielne cewki. Wszystko ładnie, pięknie. Tylko teraz mamy o zestaw. Zestaw mamy z hepu, taki tutaj. O, mamy dwa ślizgi, mamy jeszcze nową uszczelkę. Teraz tak, łańcuch. Oczywiście nie ma znaków na łańcuchu. Trzeba będzie sobie przerysować. Tu na kółku. O, o, teraz ładnie widać znak. Tu mamy dolne kółko. Klin na górze, na dole pod spodem znak. Kółko drugie do pompy oleju, łańcuszek do pompy oleju, śruba wału. Tu jeszcze jakieś śrubki. Na chuj te śrubki? Nie wiem. Tych śrubek jest tam dużo, a tu dali kilka. No ale dobra, dali kilka, to dali kilka. Nie wiem po co w sumie. No i ślizg. Tu mamy wszystko, cały taki ładny zestawik. Trzeba będzie tak, że mówię, trzeba będzie sobie zdjąć tamten łańcuch. Przelecę sobie markerem nowe znaki, żeby na ten łańcuch nałożyć, bo jednak będzie troszeczkę łatwiej, jak będzie zmarkowany. I wtedy tu się założy, bo tak, tu mamy jeden znak.
O, tam widać ładnie się świeci drugi różowy znak. I pod spodem jest trzeci. Czyli to są, tam na dole mamy te dwa górne znaki. Z tego i z tego miejsca, chociaż tutaj nie widać, co to jest za miejsce. Zobaczę, może się pokryje na przykład z tym wycięciem. Ale to jeszcze zobaczymy. No i znak na dół. Także robota jest całkiem, powiem, łatwa i przyjemna, bym powiedział. Bo mówię, zaraz wyrzucam napinacz. A mówię, łańcuch ma sto tysięcy, no i tu już go nie trzyma za bardzo. Na tym kółku też już ślady zębów. O, widać, że są ślady zębów podgryzione. Na tym też delikatnie widać, no ale to kółko. Ale na razie koło od wariatora jest ciche. Także koło pewnie kosztuje tyle samo, co cały rozrząd, czyli osiemset około złotych. Także tanio nie jest. No ale cóż, pompa wody jest w bardzo ładnym stanie, to i cała reszta jest w bardzo ładnym stanie. Roleczki, to wszystko. Także działamy sobie dalej. Trzymaj to się.